Cześć, siema, witaj się w moim kolejnym filmiku. Dzisiaj zaprezentuję Wam moją pielęgnację twarzy, ponieważ dwie osoby prosiły na dzień dzisiejszy o pielęgnację twarzy. Mam nadzieję, że Was nie zawiodę, bo nie ma tego dużo. Pokażę pielęgnację dzienną, nocną i demakijaż, bo naprawdę no nie mam tego dużo. Mam nadzieję, że naprawdę Was nie zawiodę tym, co Wam pokażę. Dobra, zacznę od tego, co robię rano, czyli oczyszczam twarz rano po prostu po wstaniu kremem z ziai, to jest oczyszczanie liściem manuka, żel z peelingiem oczyszczający pory na dzień i na noc. Używam go też wieczorem, ale nie będę go potem Wam pokazywać. Tak wygląda, ma fajną pompkę, zużyłam go już, jak widzicie, połowę. Jest świetny, świetny, świetny. Oczyszcza wszystko i ma taki ładny zapach orzeźwiający, że na rano naprawdę bardzo mi się sprawdza. Kosztował też 10 zł, więc ja nie wiem, czego jeszcze można oczekiwać od takiego żelu zwykłego. Potem czasami tonizuję twarz, jak nie zapomnę, ale też czasami jej nie tonizuję, ale jak tonizuję, to pokażę Wam czym. Tonizuję ją rano przeważnie właśnie tym wzmacniającym tonikiem do twarzy, kasztanowy, miłorząb japoński i bluszcz z Mince Farmy. Bardzo fajny tonik, naprawdę bardzo ma też fajny skład, bardzo ładnie pachnie. I myślę, że działa też całkiem przyzwoicie. Ja nie mam właśnie żadnego tutaj, bo to jest na naczynkę, nie mam cery naczynkowej, ale go wzięłam, bo tak chciałam spróbować. Całkiem dobrze się sprawdza, więc ja, jak macie ochotę coś wypróbować z tej firmy, to polecam Wam naprawdę ten tonik. Używam go też czasami wieczorem i tak na zmianę, tak jak mi się chce po prostu, jak stoję i patrzę, że mi się chce na przykład użyć toniku wieczorem, tego właśnie, no to go używam wieczorem. Pokażę Wam teraz krem na dzień, który mam i obecnie używam na dzień właśnie. Jest to krem Simple, był też w moich ulubieńcach i jest to krem na dzień z SPF 15 z trzema witaminami i tam różnymi innymi, właśnie dostępny w Anglii. Używam go od jakiegoś miesiąca, półtora, ale też mam na dzień jeszcze jeden krem, którego próbuję wykończyć i to jest akurat Bee Good, firma Bee Good chyba, tak to się czyta. I ja go dostałam w Big Glossy, więc nic Wam więcej nie powiem, skąd go dostać w ogóle, ale jest to firma chyba naturalna taka w miarę. Bez parabenów, minerałów, silikonów, SLS-ów, nietestowany na zwierzętach i takie tam. Nie zapycha. Powiem Wam, że jestem naprawdę zadowolona. Jest tu jego 15 ml i naprawdę spoko.
Nie zostawia na cerze żadnego tłustego filmu, tak jak tamten Simple wchłania się po prostu momentalnie i jest idealny pod makijaż, więc naprawdę jak macie dostęp albo widzieliście, gdzie w ogóle można kupić tą firmę, to produkty z tej firmy, to no polecam. No nie chcę mi się wyostrzyć. Dobra. Naprawdę polecam. Ta firma, co jeszcze? Pokażę Wam teraz rzecz, którą będę używać na dzień, jak mi się wszystko skończy. To jest właśnie krem z Vishy Aqualia Thermal. Jeszcze go nie używałam, kupiłam, bo jak widzicie aktualnie mam kremy, tylko właśnie miałam kiedyś próbkę z tego z Vishy Aqualia Thermal i naprawdę marzy mi się już go zacząć używać. Ma lustereczko, więc spoko. Ciężki słoik i też drogi krem, bo nie powiem, że on jest tani, ale spoko, fajny i mi się naprawdę mega, mega śpieszę, żeby go zacząć używać. I to jest właśnie krem taki zapasowy na dzień. Teraz przejdziemy przez całą resztę, tak? Czyli pielęgnacja po prostu na noc. Pielęgnacja na noc to jest czasami też maska 3 w 1. Przepraszam, że tam ciągle patrzę, mam podgląd. Maska 3 w 1, żel peeling, maska z Nivea i na pewno jest ona Wam bardzo znana, bo jest to taka... No ja ją używam w ogóle od lat i powiem Wam, że ciągle mi się sprawdza dobrze. Używam ją, jak mam na przykład wypryski lub miałam mocniejszy makijaż, zmyłam i chcę po prostu oczyścić moją twarz i tak uspokoić, bo tu ma glinkę białą, więc dla mnie jest świetny i na każdy wyprysk, który mam, on po prostu go tak przesusza i na drugi dzień po prostu go nie mam. I jeszcze a propos wyprysków, to mam dwie rzeczy. Jest to tonik Afronis, on już niestety koniec i tu już go znacie, jak oglądaliście moich ulubieńców, moje denka, moje zakupy, cokolwiek, ja go pokazuję praktycznie w każdym filmiku. Jest to Afronis dostępny w aptekach i kosztuje około 15 zł. Jest to tonik na bazie alkoholu, więc nie każdy będzie chciał go sobie wypróbować. Ale w każdym razie ja polecam i powiem Wam, że nie używam go codziennie i też nie używam go co wieczór, ale jak mam na przykład taką, wiecie, przed tymi dniami cerę naprawdę taką, no wszędzie mi wszystko wyskakuje, po prostu czoło potrafię mieć wysypane, nie chcielibyście tego widzieć wtedy i on pomaga, on ukaja i jak czasami właśnie robię sobie taki wieczorny kompres, tak, czyli to z Nivea, to jeszcze Mój krem z effaclar, którego też używam wieczorem i też nie używam go codziennie. Używam właśnie jak mam wypryski, to używam właśnie effaclar Duo i powiem Wam, że to trio całe działa cuda i jestem naprawdę bardzo, bardzo, bardzo zadowolona. Jest tutaj też już go kończę, ale ja używam go przeważnie tylko zimą, bo on ma kwasy i no nie chcę się bawić z nim latem. Poza tym latem ja nie mam takich wyprysków, takich problemów z cerą właśnie jak zimą. Tak właśnie wygląda. Dobra, to odstawiam te dwie rzeczy. Już prawie kończymy. Jeszcze teraz kremy na noc i w sumie demakijaż. Moimi takimi kremami na noc to jest właśnie ta seria effaclar. Pokazywałam ją właśnie teraz w ulubieńcach. Niestety ją kończę i tu jest krem Estee Lauder Revitalizing Supreme Plus. Krem pod oczy i on się nazywa Advanced Night Repair Eye Cream. Uwielbiam ten krem pod oczy. Na noc jest, naprawdę budzę się z twarzą jak pupcia niemowlaka. Te dwa i jeszcze jedno, czyli serum Estee Lauder Advanced Night Repair. To jest to serum i tu jest jego 7 ml. Dostałam właśnie <laughs> na święta, używam od świąt. I jeszcze jest tu 1/3 tego serum i powiem Wam, że naprawdę chcę sobie kupić pełną wersję tego serum, bo jest cudowne, cudownie pachnie, cudownie rozprowadza się na skórze i jest to dla mnie taki mój fajny rytuał wieczorem, takiej odprężenia. Jest to coś luksusowego dla mnie, także po prostu uwielbiam nakładać sobie to serum wieczorem właśnie przed tym kremem i przed tym kremem pod oczy i wtedy mam taki kompleks takiego swojego małego rytuału, swojego spa i właśnie to jest na noc. I jak te mi się skończą, a już niestety niedługo się to skończy, mam malutki Vishy Aqualia Thermal Night Spa i jest go tutaj też 15 ml, więc myślę, że starczy mi też na długo i właśnie ten będzie moim zastępcą tamtych wszystkich <laughs> innych kremów. Mam nadzieję, że sprawię sobie też to serum, bo bez tego serum nie wyobrażam sobie ostatnio życia. Moja cera poprawiła się w chyba 100% bardziej właśnie po tym serum. Pokażę Wam teraz też taką pielęgnację dodatkową, czyli maseczki. Ja przyniosłam tutaj głównie maseczki z ziai, bo takie akurat mam na swoim stanie. Mam tę oczyszczającą, nawilżającą, regenerującą i z liści zielonej oliwki. Cały kompleks maseczek.
Ja nie używam za często, ale jak już mi się zachce, to właśnie przeważnie jest to ziaja, nie wydaję na nic droższego. Jeszcze ostatnio uwielbiłam sobie maseczki w płacie, bo są łatwe, przyjemne i fajne, ale akurat nie mam żadnej, więc pokazuję Wam te. A maseczki w płacie to głównie z firm koreańskich. Demakijaż, do demakijażu Wam pokażę dwie rzeczy, czyli standardowy płyn z Garniera. Tu jak widzicie już jest końcówka, ale ja mam w zapasie jeszcze multum tych wszystkich płynów. Mój ulubiony płyn. Nim zmywam codzienny makijaż i mało kiedy teraz nakładam w ogóle cokolwiek wodoodpornego, ale jak nakładam wodoodporne, to zmywałam nim, przepraszam, ostatnio zmywałam właśnie Niveą dwufazową, którą uwielbiam, ubóstwiam, naprawdę polecam. Nie ma nic lepszego, <laughs> ten duet dla mnie zmyje wszystko, nawet jak ten coś nie może domyć, a nie jest to wodoodporne. Używam właśnie tego z Nivei. I to jest chyba wszystko. Mam nadzieję, że zadowoliłam Was tym filmikiem, że powiedziałam wszystko, co mogłam Wam powiedzieć i pokazałam też wszystko, co miałam i co używam, i mam nadzieję, że nie zawiodłam tych osób, co chciały obejrzeć ten filmik. Mam nadzieję, że się podobało, że zostawicie łapki w górę. Może też skomentujecie, co mieliście, co polecacie lub czego ja nie miałam, a co polecacie mi używać. Ja mam cerę, przypominam, mieszaną tłustą, także zobaczymy. <laughs> Także no chyba to tyle. Do zobaczenia, mam nadzieję, w następnych filmikach i pa!